Do naszej redakcji dotarły właśnie nowe gogle Samsunga, w końcu z kontrolerem. Zajrzyjmy do pudełka i zobaczmy, co znajdziemy w środku. Jeszcze Ci tak pokażę. Hmm. Oczywiście same gogle. Konstrukcja jest bardzo podobna do tych znanych z poprzednich wersji. Mamy tylko ładny czarny kolor, ale to już było poprzednio. Zerkniemy tylko do środka, czy faktycznie nic się nie zmieniło. Niestety mamy tutaj fortepianową czerń. Na pewno pięknie zbiera odciski palców. Mamy ładną blokadę, trochę tego brakowało poprzednim razem. W zasadzie niewiele się zmienia. U S B typu C. Możemy skorzystać z przejściówki. Jest oczywiście e, możliwość ustawienia sobie dioptrii dla osób z wadą wzroku. I to w zasadzie tyle. Lekkie, poręczne, fajnie wyglądające. A to, co nas ba- najbardziej interesuje, to oczywiście sam kontroler. To jest to, czego najbardziej brakowało w poprzedniej wersji gogli. Samo urządzenie prezentuje się tak. Niewielkie, poręczne. Wygląda podobnie, wygląda jak miniaturka do obsługi gogli takich jak H T C Vive. Mamy do dyspozycji spust, przyciski kierunkowe i do obsługi. Razem z goglami mamy dwie bateryjki, oczywiście pasek, przejściówka U S B typu C, mikro U S B, dodatkowa taśma i jeszcze taka mała smyczka. I uwaga, jeszcze jedna tasiemka. Zestawik prezentuje się tak i niedługo przedstawimy testy tego urządzenia razem z grami, które korzystają już z nowego kontrolera. Zapraszam Was na benchmark kropka p l. Testy wkrótce.